Tutaj Schleich T V i w tym filmiku chciałam Wam pokazać moje konie Collecta. Pierwszym koniem jest ogier rasy Standardbred. E, co mi się w nim podoba? Podoba mi się najbardziej jego poza. E, jest pokazany w inchoducie. To jest tak, że koń stawia e, dwie nogi z tej samej strony jakby do przodu i dwie nogi z tej samej strony do tyłu. E, ma uroczy pyszczek. Taki, nie wiem, czy tu widać, bo jest słaba jakość. Ma dobrze zrobione mięśnie. Tutaj żebra takie. O. E, długi ogon, ładny naprawdę. E, początkowo miałam z nim problemy, że niezbyt mógł stać, ale teraz już wszystko jest dobrze. Ma taką rozwianą grzywę. No i naprawdę polecam tę figurkę. Kolejnym koniem jest klacz hanowerska. E, ona jest przedstawiona w piafie, chociaż nie wiem, czy wszystkie tak mają, ale moja jest taka przekrzywiona w bok strasznie. E, m, jest taka zebrana, też ma dobrze pokazane mięśnie. E, no, odmianę, tutaj gwiazdkę ze strzałką ma. Zaplecioną grzywę, ładnie, naprawdę. Co mi się w niej bardzo podoba, to jest jej ogon. On jest taki, e, jakby rozwiany w ruchu, jakby nim trząchała, tak fajnie, naprawdę. E, no. I ma takie uszy położone do boku. Jest zrelaksowana. E, no i to wszystko o tej figurce. Kolejnym i ostatnim już koniem jest ogier rasy trakeńskiej. Ma tutaj taki różowy pyszczek i też taką gwiazdkę ze strzałką. Tylko on jest siwy, jakby. Więc tutaj ma taką lekką. Też ma zaplecioną grzywę i podoba mi się ten jego ogon. Jest taki długi i tak fajny. Yy, ma tutaj tak nogi postawione. Ogólnie kupiłam go ze względu na to, że strasznie polowałam na konia z taką maścią. Nie jest taki zwykły siwy, tylko właśnie ma tutaj tak trochę szary. Takie. E, no, na, rzut, na pierwszy rzut oka, jak się pokazuje na zdjęciach te dwie figurki, czyli tego ogiera i klacz yy, hanowerską, to wygląda, jakby oprócz nóg były takie same, ale jednak jak się je zobaczy, to są też trochę inaczej rzeźbione, jeśli chodzi o głowę i te rzeczy. Więc to by było na tyle w tym filmiku. Yy, mam mało koni Collecta. Ogólnie ze szlejchami nie mogę zrobić takiego filmiku, ponieważ mam ich ponad czterdzieści i naprawdę byście się zanudzili, jakbym opisywała każdego po kolei. Yy, no, więc to tyle. Pa, pa!